Lecimy na walkę ze złodziejami. Mamy słabe punkty. Knut, Eberecht. Reszta to już... A Torleif jeszcze jest dwójką. <clears throat> Reszta już w miarę daje radę. Może Torleifowi damy topór minus 14 do fatiga, a to minus 12. A dam mu topór jako druga broń. Dobra. <clears throat> W sumie jesteśmy już blisko Salthaven. Moglibyśmy od razu tam podskoczyć. Fiu, fiu, sam. Dobra, to tak jak miało być. I co my tu mamy? Wow! Dwuręczny miecz? Czyżby? <clears throat> Ja chcę tę broń. Do tego mają 110 to chyba są. To jest 110, a to? A to nie wiem, co to jest. Coś podobnego. W każdym razie Raider, Raider, Raider. To jest Raider? Nie wygląda. Czyli 4 Raiderów, 2 Marksmanów i 3 tagów. Okej. Marksman w zasięgu. Należy skorzystać z tej okazji. Trafić go. Marksman w zasięgu. Należy skorzystać z tej okazji i trafić go. Marksman w zasięgu. Należy skorzystać z tej okazji i nie trafić go. <clears throat> Jak ładnie w linii idą. Marksman w zasięgu 10%, bo to jest Torleif, bo jest leszczem.
Tu my do nich dołączymy sobie. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli akurat Torleif sobie jeszcze podejdzie krok i będzie miał strzał. Chyba że już wszyscy u nich zrobili turę. Ci jeszcze nie zrobili. No ale i tak będą najpierw wszyscy moi, więc ja sobie już od razu tu podejdę i strzelę. 14%, pudło. <clears throat> Enter. Drax musi poczekać na miejsce, a tymczasem reszta podchodzi. Ten jest groźny. Trudno, Knut idzie tu. <clears throat> Na razie czeka. Eberecht idzie tu. Na razie czeka. Brodziec. Brodziec idzie tu. Ten rider? Zobaczymy jeszcze. Jeszcze nie trzeba decyzji podejmować. Ten ma miecz, ten ma sztylet. Poczekamy. <clears throat> Tego miecza się boję. Jeśli to jest długi miecz, to on ma takie coś, co bije w dwóch w rzędzie. Strax by sobie tu stanął, tu go nie sięgnie. Łucznicy już byli, więc oni nie muszą podchodzić. Ten będzie mógł podejść, to on sobie tu podejdzie. Z tego można by olać i porobić po prostu na razie shield wall, broni się przed jego dzikim mieczem. To są tagi. Nie, to jest też rider. O! Próbujemy go bić w takim razie. Schował się tu. Schował się tu i tu.
Hilmar zgodnie z planem tu. Drax zgodnie z planem tu. Kogoś by tu trzeba kujnąć. Zaczniemy od tagów. Na hita padł. Knut. Knut jest leszczem. Się schowa za tarczą, jak jakaś mała dziewczynka. <clears throat> Aberecht. Kolejny atak miecza to taki, który wali trzech obok siebie. Tutaj byłby zagrożony Eberecht. Dodatkowo no, zwykłym atakiem też byłby zagrożony. On jest jeszcze trochę leszczem. Jeśli by podszedł, to nie zrobiłby już shield walla. Ja tu chyba poczekam po prostu. Rozważam jeszcze pójście tu, ale wtedy i odsłonię Hilmara i nastawię się na strzały. Dlatego ja nim tu po prostu poczekam. Obrodziec to jest shield wall. Dwóch riderów z mocnymi brońmi. To jest niebezpieczny Bolek. Bolek to przez łeb. Ridera przez łeb. Nie trafił. Aj. Chlasnął brodźca. Chlasnął Bolka prosto w życie, bo ma sztylet. Ogłuszył Knuta. Riposta. Strzał pudło. Odsłonięty strzelec. Ale Torleif jest leszczem. Który tu ma ripostę? Ten ma ripostę. To w tego będę strzelał. O, trafił dwa razy. Ridera. Nice. Brawo, Torleif. Makow może się zająć tym typem. Pudło i pudło. Ragnar może się zająć tym typem. A, on tu jest. <clears throat> Myślałem, że to jest ten, co tu przeszedł. Coś mi się w obliczeniach walnęło.
I tak trafił. <laughs> To jest Ragnar, to jest właśnie Ragnar. Eberecht ma tutaj godnego przeciwnika. <clears throat> Nie chcą się łamać coś. Ja bym chciał <clears throat> zgarnąć te ich kubraczki. No nareszcie trochę się złamali. <clears throat> Hilmar 13%. Tego by się przydało zdjąć. Rider, Rider, Rider. Tag, Marksman. Mógłbym zaatakować z bronią dwuręczną. Przejść, zaatakować i wrócić, ale nie chcę tych armorów na razie psuć. Może się uda. Pałki by się teraz w sumie przydały, żeby ich ogłuszać. Albo sieć. Najbardziej by się przydało ich złamać po prostu. No trudno. Nie wszystko można mieć. O, złamany trochę brodziec już jest. Cholera, podłują w niego. <clears throat> Bolek. O, złamany marksman. Niezłamany rider. O Jezus Maria. Brodziec. Nie. Przeżył to, ale ledwo. Cholerny miecz.
Trzeba go stąd zabrać. Tylko jak? Na szczęście ten jest za 8 tur dopiero. Ale ten jest za 11. Ale się zrobiło niefajnie. <clears throat> Ten za 10, ten za 4. No Knut będzie musiał wypchnąć tego typka i zrobić tu miejsce. Wszystko w rękach Knuta. Może sam przypłacić to życiem, ale brodźca nie możemy stracić w takiej sytuacji. To jest absolutnie niedopuszczalne. Niestety nikogo nie złamał. Eberecht. Makow. Co zrobi Makow? Nic nie zrobi. Co zrobi Ragnar? Co zrobi Drax? Trafił. Ale nie przejął się tym przeciwnik. Knut. Taka szansa. 61. Pudło. Odepchnął tu, tym lepiej. Nie zajął tego miejsca, ale on już nie może tu wrócić i dobić brodźca. Torleif. Pudło. Hilmar. A, tu się nastawi na ten. Ten typek mnie wkurza. Ale ten też. A, zaryzykujemy.
Trafił. Shield wall i pudło. Tutaj poczekamy na Bolka. Może on przez łeb go walnie. 39 tylko. Dwa pudła niestety. Doszliśmy do Brodźca. Brodziec ma rotation. Muszę się sam wyrotować. Ach, chlasnę go raz. Trudno. Tylko zemsta. Ledwo trasnął. I rotation. Zobaczymy, czy Knut się na coś tutaj przyda. Bucek. Pudło. O Jezu. Się wystawiłem na strzał bezpośredni. Aha, zapomniałem o tym kolesiu, że on jest w krzakach. Wystawiłem mu się centralnie na strzał. Że on mnie nie zabił, to jest po prostu jakiś hit. Ciekawe, czy stąd ucieknę w ogóle. Zobaczymy, czy pies pomoże. Zastawił, to już coś. Zobaczymy, czy pies pomoże. No, słaba walka. Zbyt chciwy byłem. Nic z tego na razie nie wyszło. Zobaczymy. Pies uratował. Ten na szczęście nikogo nie trafił. Typek. No tutaj ja przestaję tutaj już kalkulować w tym momencie. Cały już mu zszedł pancerz. Nic z niego nie będzie. Pudła. Pudło.
Trafienie. Trafił nas. Makow. Pudło. Knut. Trafił. Ketilmund. Jak tam te życie w ogóle? To, że Brodziec tutaj to było mega słabo zagrane. Go trafił? Nie. W shielda trafił, dobra. Bucek. Trafienie. Dobra, weź wyjmij tą siekierę po prostu. Brodziec, to ja nie wiem, do domu może iść. Bolek, overhead, nawet nie może. Zwykły atak, pudło. Trafiony. Pies może zginąć. Ledwo żyje. Drax. Ubił. Dobra, poczeka. Ragnar. Trafił. Hilmar. Zabił. Eberecht. Zabił. Makow. Nie zabił. Ketilmund.
Torleif. No dobra, to nie była najlepsza walka. Ciekawe, czy będzie jakiś loot z tego. Myślę, że było to coś warte. Drax 3 kile, Bolek 1, Hilmar 1, Ragnar 1, 0, 0, 0, 0, Eberecht 1, Torleif 2. Jest! Longsword. Longsword został na szczęście. Chciałem zgarnąć jeszcze te dwa pancerzyki, ale się zaczęło robić bardzo niebezpiecznie. W zasadzie i tak było bardzo niebezpiecznie. O, sztylety dwa dobre. Możemy dostać pieniądze znowu od nieznajomego, który zlecił tę kradzież, ale oddamy. Krótki dość odcinek. Jezu, wszyscy poharatani. Przydałoby się trochę roboty zwykłej w tym momencie. W sensie handlu. Dobra, zrobię od razu awans Eberechta. Plus 3, plus 3, plus 4. No niestety Brownie znowu. Czy ktoś wymaga? Aha, Brodziec wymaga natychmiastowego zejścia. Ten już pomału może wracać, Roger. Reszta jakoś się trzyma nieźle. I teraz się jeszcze zastanawiam, jak już jestem tak daleko, może od razu zajdę do Salthaven kupić bursztyn. Potem do Kronenkoog kupić więcej bursztynu i potem do Eichenbergu. Też nie wiem, czy tędy nie jest szybciej. Z Kronenkoog do Eichenberg.
Co prawda tu nie ma w ogóle drogi. Nie, chyba pójdę do Salthaven od razu. Zobaczę, czy jest tam jakaś misja. Czy warto tu będzie wrócić później. Jakieś ślady tutaj były. Są dwie misje jedynkowe i jest Rebuilding Effort. Raided i Disappearing Villagers. O kurde. Jakieś dramaty. Drogi bursztyn, mega. I tanio, tanio sprzedawać, drogo kupować. To jest niedobre miejsce. Ewentualnie to jest miejsce do zrobienia misji. Dwóch jedynkowych. Nie mogę teraz ich sprawdzić, ponieważ straciłbym bieżącą misję. O nie, nie zdążę! Zdążyłem, uff. W ostatniej chwili. Jeszcze otwarte, uff, dobra. <clears throat> O, jakaś nowa misja, kolejna. Kurde, strasznie drogi ten bursztyn znowu. Dobra, sprzedam trochę szrotów. Tutaj są dobre ceny do sprzedaży. 9400. Może się pozbędę two-handed scythe'a, skoro mam już two-handed sworda. 2000. Za 4 stówki. Już tyle czasu go noszę. Pole Mace'a też już tyle czasu noszę. Nie używam w ogóle.
Two-handed scythe. Nie, zostawię go może. Może jeszcze trochę go podtrzymam. Może jeszcze mnie natchnie. Hooked Blade'a jednego opchnę. Nie chcę tego whipa. Kurde, no już tak blisko tych 10 tysiączku. Aha, ale misja będzie może jakaś. By się dało misję zrobić, to by było całkiem korzystnie. Dobra, to sprawdzimy sobie w następnym odcinku i podejmiemy decyzję. Do usłyszenia.